Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym zaprezentuję Wam nowy pilot Banan T T BiClik, kompatybilny z pilotami stałokodowymi Came Top oraz Came Tam. Zapraszam do zapoznania się z procedurą przenoszenia kodu z pilota Came Tam na nowy nadajnik marki Proxima. Zaczynamy. Pierwszy przycisk pilota Came Tam został zaprogramowany do odbiornika N W S T jeden P marki Proxima, co potwierdza sygnał dźwiękowy. Drugi przycisk nie został zaprogramowany. Przyciski pilota Banan T T nie są zaprogramowane zarówno po jednokliku, jak i po dwukliku, czyli po dwukrotnym szybkim naciśnięciu przycisku pilota. Jak widać, dioda inaczej sygnalizuje jednoklik oraz dwuklik. Będziemy przenosić kody z pierwszego przycisku pilota Came Tam na pierwszy przycisk pilota Banan pojedynczo naciśnięty oraz na czwarty przycisk pilota dwukrotnie naciśnięty. Przytrzymujemy dowolny przycisk pilota. Dioda przez trzydzieści sekund będzie świeciła na zielono, następnie zgaśnie na dziesięć sekund. Jak dioda w pilocie błyśnie na czerwono, to dopiero wtedy puszczamy przycisk. Teraz znajdujemy się w menu pilota. Po dziesięciu sekundach bezczynności pilot wychodzi z menu i przechodzi do normalnej pracy. Przechwycamy kody pilota Came Tam na pierwszy przycisk pojedynczo kliknięty. Naciskamy przycisk i puszczamy po pojedynczym czerwonym błysku diody. Przekazujemy kod pilota Came Tam. Banan T T przejął kod. Przechwycamy kod czwartym przyciskiem dwukrotnie klikniętym. Naciskamy szybko dwukrotnie przycisk pilota i puszczamy, gdy dioda raz błyśnie na czerwono. Przekazujemy kod pilota Came Tam. Banan T T przejął kod. Czekamy, aż pilot wyjdzie z menu, co potwierdzi błyskami diody w kolorach czerwonym i zielonym. Sprawdzamy, czy pilot działa. Pierwszy przycisk pilota pojedynczo naciśnięty działa. Również czwarty przycisk podwójnie naciśnięty działa. W pilocie Banan T T możemy wylosować nowe kody na konkretne przyciski. W tym celu musimy ponownie wejść w menu pilota poprzez przytrzymanie dowolnego przycisku przez około czterdzieści sekund. Przyspieszymy tę procedurę, gdyż została ona przedstawiona na początku filmu. Jesteśmy w menu pilota. Losujemy nowe kody na pierwszy przycisk pojedynczo naciśnięty. Przytrzymujemy przycisk i puszczamy go po podwójnym błysku czerwonej diody. Czynimy to samo przy podwójnie naciśniętym czwartym przycisku pilota. Podwójny błysk, puszczamy.
Pilot pod tymi przyciskami wylosował nowe kody. Czekamy, aż wyjdzie z menu. Sprawdzamy. Przyciski pilota mają nowe kody. Jeżeli film był pomocny, to daj nam łapkę w górę. Chcesz być na bieżąco z ofertą Proximy? Subskrybuj nasz kanał, na którym informujemy o wszystkich nowościach.